Drzwi. Otwieram, zamykam, jestem. Jem, przełykam konieczność. Żyję, czuję, potrzeba istnienia. Otwieram, zamykam, egzystuję. Światy, które mijam, projekcja, Matrix. Uśmiechnięta dama z łasiczką chce zakończyć trwającą do czasów Leonarda udrękę pokazywania się światu. Popełnia samobójstwo. Majakowski kuje miecze dla przyszłych pokoleń, by pilnowały zastanego porządku. Przątka wszędzie sznury na przyszłe szubienice, stawiane dla dobra wspólnego gawieci. Chopin zamiast etiud rewolucyjnych komponuje romanse. Skłodowska-Curie jest zwykłą nauczycielką chemii w Warszawie. Razem z mężem wychowują ośmioro dzieci, otrzymują pięćset plus. William Blake uśmiechnięty. Jego Urizen też. Ja już nie wychodzę. Odrzwia promienieją, stawiam stopę. Lecę, lecę. Nie chcę, nie chcę. W gibsonowski świat męki i oczyszczenia przez cierpienie. Tak uważają pobożni ludzie. Samo stworzenie pociąga na nowo same projekcje, ładuje w mózg coraz to nowe informacje, resetuje pozostałości z poprzednich wejść. Jestem nowym człowiekiem. Zamykam świat. Wychodzę do kreacja. Państwo Platona, planeta, Pluton, platyna w nodze, plajta są jak stygnąca modlitwa żaby de Mello. Nie wiem, gdzie mógłby podziać się podziw dla mozaik, radości i szczęścia. Kasandro, matko ludzi, unoś, unoś ból w nadziei, która jest nagrodą Nobla spaloną w gęstej trawie. Ta konieczność, która pcha mnie do przodu, wierzy w świat, z którego pochodzę, gdzie ziemia jest tęsknotą zakrywającą oczy rozparcelowanemu snowi, który u swojego podnóża ma siłę kreacji Alicji.
Gdzie krawiec odcina rękę, którą zarabia, tępym ostrzem kosy spod Racławic, po czym śpiewa Boga Rodzice, lewice. Połajanie skutkuje tym, że niebo wygląda jak wnętrze wieloryba. Witam Państwa serdecznie z Miejskiej Biblioteki Publicznej imienia Wiktora Gomulickiego w Ostrołęce. Szanowni Państwo, spotykamy się po raz kolejny, nieuchronnie w tej wirtualnej postaci. Mamy nadzieję, że te spotkania literackie mimo wszystko pozostawiają w Państwu pewien ślad, czy też sprawiają przede wszystkim radość. Dzisiaj chcielibyśmy zaprezentować ostatnią książkę w serii wydawniczej, która została zapoczątkowana w tym roku, roku dwa tysiące dwudziestym, bodajże tomem debiutanckim Julii Lenkiewicz. W rękach róże, w oczach szkło. Ale dzisiaj nie mówimy o debiucie, bo autor, którego chciałbym Państwu przedstawić, Zdzisław Zyśk, debiutował tomem Chwile w roku dwa tysiące szesnastym, tomem wydanym nakładem Ostrołęckiego Towarzystwa Przyjaciół Ostrołęki. E, tom Lirydy to drugi tom wierszy tego autora. E, ten tom wydany nakładem Stowarzyszenia Przyjaciół Bibliotek i Książki, wydany w ramach serii Biblioteki Przydroży, jako tom ósmy naszej biblioteczki. Ten tom od debiutanckich chwil różni się w dużym stopniu, bo też, jak podkreśla sam autor, jest w nieustającej drodze. Szlifuje swoją twórczą indywidualność także na warsztatach literackich prowadzonych przez Miejską Bibliotekę Publiczną imienia Wiktora Gomulickiego, warsztatach, które, które koordynuję ja. Cóż mógłbym o Zdzisławie Zyśku powiedzieć? Jeśli chodzi o obszar wiadomości faktograficznych, warto odnotować, że jego debiut z roku dwa tysiące szesnastego był debiutem późnym. Zdzisław Zyśk, urodzony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku, debiutował, jak mogą Państwo policzyć, w wieku czterdziestu czterech lat. I jest to ym, debiut, który także może być pewnego rodzaju też określeniem charakteru poety. Późne debiuty, czy późni debiutanci to częstokroć takie tomiki, takie idiomy poetyckie, które są świadomie wybierane. I taki jest też Zdzisław oraz jego poezja. To jest poetyka, której pozostaje wierny, co nie znaczy, że nie chce jej rozwijać. Otóż rozwija ją konsekwentnie, o czym mogą Państwo w tomiku Lirydy wielokrotnie dać się przekonać, poprzez ogromną liczbę mott, odniesień intertekstualnych i nawiązań do kultury, ale nie tylko kultury Także kategorii kryzysu, kryzysu cywilizacji, nauki, techniki. Myślę, że dobrym wstępem do lektury tej książki jest oczywiście, jak w wypadku każdej książki, sięgnięcie na obwolutę i na czwartą stronę okładki, gdzie zapewne zaskakująca dla Państwa osoba pojawi się na czwartej stronie okładki tej książki, bowiem Marcin Tomczak, autor wielokrotnie nagradzanego tomiku poetyckiego Wenowej oraz y, tomu prozy Wróżda. Marcin Tomczak poleca tymi oto słowami tom Zdzisława Zyśka. To są słowa najwyższego komplementu. Brzmią następująco. Najnowszy zbiór wierszy Zdzisława Zyśka to dla mnie duże zaskoczenie. Choć debiut autora ukazał się zaledwie cztery lata temu, to mam wrażenie, że Lirydy przyniosły jego poezję w zupełnie inne, rzekłbym, astralne rejony. To nawiązanie do tytułu. Warto wybrać się w tę podróż z poetą, kontynuuje Tomczak, bo wiersze Zyśka niczym tytułowe Lirydy zaskakują swoim bogactwem i zupełnie nie przejmujcie się, jeśli za pierwszym czytaniem nie uda wam się zobaczyć wszystkiego. Wystarczy przecież otworzyć książkę ponownie, aby jeszcze raz przeżyć ten fantastyczny spektakl. W tym wezwaniu Marcina do tego, aby książkę otworzyć ponownie, raz jeszcze, raz jeszcze i jakby doznawać czystego wrażenia lektury, tego fantastycznego spektaklu, tkwi pewna ważna dla czytelnika informacja. Wiersze Zdzisława Zyśka są wierszami, które zanurzają nas w swój osobisty światokosmos, które, które budują nam świat według wewnętrznych reguł, wewnętrznych prawideł ustanowionych przez autora. Uwaga, proszę Państwa, to także świat sterowany wewnętrznymi siłami jego języka. Ten język jest językiem wymagającym, jest językiem eksperymentu, jest językiem pracy słowotwórczej, która ma bardzo szlachetny rodowód, rodowód awangardowy. Zyśk nie ustaje w poszukiwaniu. Z pewnością, kiedy myślę o późnych debiutach i o późnych debiutantach Ostrołęki i okolic, przychodzi mi choćby też na myśl Adam Ladziński, debiutujący już ponad dekadę temu tomikiem Niejednoznaczność. Zdzisław Zyśk jest, jest poetą, no właśnie nazwałbym go nomadą, wędrowcem, poszukującym cały czas źródeł stylu, niezadowalającym się efektem. I Państwo w tych wierszach, w ich języku, bardzo specyficznym i, i żądającym całkowitej uwagi od czytelnika, w ich języku usłyszycie to poszukiwanie. To bardzo ważna dewiza, jeśli chcemy się z tym tomikiem zapoznawać. Poszukiwanie jest ważniejsze od y, znaleźnego.
Poszukiwanie i sama istota poszukiwania to jest etos artysty, to jest istotniejsze niż, niż efektowny wiersz, coś, było, co byłoby miarą odkrycia, odnalezienia. Ledwie słyszalny. Gdy ucichnie muzyka życia, przeżarta rdzą karoseria sztuki, zostaną puste przestrzenie, nie dające się odczytać hieroglify przeszłości, zasuszone melodie, wybuchające wieloznacznością umęczonych pieśni, audyt potężnych sił. Nie będą szumiały kaczeńce, zawilce, syczały zaskrońce, stukot dzięcioła będzie ledwie słyszalny. A ty, Eliaszu, ty, Judaszu, już w historii jesteście. Kalejdoskop postrzegania funkcjonuje otwarcie na polu doznań, nieuchwytnością spolegliwą. Widzicie Państwo osobliwość tego języka, ale przyznanie, że jest to język suchy, szorstki, pustynnych krajobrazów, abstrakcji filozoficznych, język daleki od ludzkich emocji, byłoby ogromną krzywdą wyrządzoną liryce Zdzisława Zyśka. To jest język osobistego poszukiwania, wewnętrznej formacji, kształtowania siebie. To jest wręcz nie tylko zbiór wierszy, ale wydaje mi się coś, co wiersz przerasta, przepływa forma w formę, tworząc rodzaj cyklu, czy wręcz poematu inicjacyjnego. Nie przesadzam, proszę Państwa, o wielu poetach mówi się, że całe życie piszą jeden wiersz. Można by ująć to inaczej. Ci właśnie poeci, całe życie piszący jeden wiersz, to poeci poematu. Tak naprawdę granica między jednym a drugim wierszem nie jest granicą ustaloną do końca. Można tę granicę rozluźnić, a całość czytać właśnie w porządku wielkiej, pojemnej formy, porządku poematu. To zdziwiło Tomczaka, kiedy pisał o tym, jak bardzo lirydy różnią się od debiutanckich chwil, jak zaskakują na tle debiutu swoim bogactwem. No cóż, możemy powiedzieć, że do tego zobowiązuje ta kosmiczna czy też astralna rama książki. Tytułowe lirydy, o których mówi e, autor w przedmowie, w przedmowie od autora. Meteoryty e, trwające przez jakiś czas na niebie, po czym znikające, po to, aby odkryć je na antypodach globu przez kogoś innego. Świat niezrozumiały, fascynujący, zarazem odległy. I wiersz, jak liryda, odsłaniający się dla nas po to, aby pozostać tajemnicą, zaciemnieniem dla kogoś z przeciwległego, yy, yy, z przeciwległej strony świata. Wiersz dla nas zaciemniający się, aby odsłonić się dla kogoś, kogo zrozumienie tego tekstu byśmy nie podejrzewali. Nie bez powodu Zdzisław Zyśk cytuje w finale swojej przedmowy Marcina Sendeckiego. Nie bez powodu bardzo wiele mott czerpie z poezji Tomasza Szalamuna. Motto z desek Manichejczyków przekłada Miłosza Biedrzyckiego otwiera cały tom. Brzmi: poezja, tak jak piękno i technika, jest przestrzenią doskonałego spełnienia wszystkich w pustce. Lirydy zatem otwiera motto z Tomasza Szalamuna z desek Manichejczyków w przekładzie Miłosza Biedrzyckiego. Poezja, tak jak piękno i technika, jest przestrzenią doskonałego spełnienia wszystkich w pustce. No, spójrzcie Państwo na, na treść tego cytatu. Jest zarazem melancholijny i, i moralny. Pokazuje przede wszystkim wiarę Szalamuna w artyzm. Poezja jest doskonałym spełnieniem, a wszystkich nas w pustce za chwilę sceptycznie dopowiada Szalamun. Mi się wydaje, że te nieustające Zdzisława Zyśka odwołania do wielkiej literatury, zwłaszcza dzisiaj, obecnej w publicznym odbiorze. Szalamun jest popularny wśród polskich poetów, zwłaszcza po roku dwa tysiące dziesiątym. To też nie tylko świadectwo jego erudycji, ale też intertekstualnej perspektywy całego tomiku. Intertekstualność, bo tym tekstem głównym jest tom Liryd, ale Lirydy otwierają nas na Zdzisława Zyśka doświadczenie literatury. I myślę, że też doświadczenie piękna w literaturze, bo tomik Zyśka jest wbrew pozorom, mimo swojej niekonwencjonalnej szaty poetyckiej, artystycznej, wbrew pozorom wierny starym ideałom, takim jak na przykład artyzm czy piękno. Tu eksperyment nie dosięga czegoś, co można by nazwać rdzeniem czy też jądrem warsztatu artysty. Ten warsztat ma pewne wewnętrzne reguły, ich się nie da skruszyć, ich się nie da złamać, niezależnie od tego, jakiej głębi eksperymenty byśmy do pisania stosowali. I tutaj, proszę Państwa, zakończyć pozwolę sobie posłowiem. Posłowiem, który do tomu Zyśka napisałem. Jest to jakiś rodzaj mojej wewnętrznej rozmowy ze Zdzisławem, ale też rozmowy z tą książką. Wiem, że, wiem, że, ta, wiem, że ten, to posłowie wywołało w poecie gorącą reakcję, ale też rodzaj, co mi się spodobało, wewnętrznego sprzeciwu, kiedy sygnalizowałem, że lirydy są przełomem w twórczości Zdzisława Zyśka. On wskazał, że, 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 że bynajmniej nie, nie, nie w ten sposób chciałby być odczytywany, nie, nie, nie przełom. Właśnie wówczas padły słowa, które przywołuję od początku naszego spotkania. Jest w drodze.
A w drodze przełomów nie ma. Więc to, co sygnalizujemy ja, czy też Marcin Tomczak, widząc przepaść stylu między debiutem a książką drugą, nie jest dla autora przełomem. Ciekawa i bardzo ważna instrukcja dla nas, kiedy będziemy ten tom czytać. Posłowie nosi tytuł Nić Ariadny, ciężka do utrzymania w rękach. Wahania na progu liryd. Bo właśnie wahaniami chciałem nazwać swoją refleksję nad tym tekstem. Wahaniami. Lirydy z pewnością staną się w dorobku poetyckim Zdzisława Zyśka progiem wyrazistego przełomu twórczości. Dla mnie pozostają punktem wielkiej i heroicznej odysei stylu, którą Zyśk zmierza z niespotykaną do tej pory w jego pisarstwie konsekwencją. Głębia jego indywidualnych poszukiwań stylistycznych daje bardzo wyraźnie do zrozumienia, że autor opowieści irracjonalnej z ziarnkiem prawdy, to tytuł wiersza poety, bynajmniej nie chce spocząć na małym, a jego warsztat może pozostać jeszcze długo w konsekwentnej, ubogacającej go metamorfozie. To wedle mego rozeznania oznacza dużo więcej niż niedramatyczne, przeważnie płaskie, stylistyczne odkrycia. A nie od dzisiaj wiemy dobrze, że głębi przekazu nie da się cyzelować, że pogłębianie znaczeń kontra cyzelatorstwo są to antypody myślenia o literaturze. Dałoby się wytyczyć drogę środka? Nie w tym przypadku i autor Liryd dobrze o tym wie. Tworzy więc bez skrępowania literaturę wymagającą i ciężko od znaczeń. Szuka, stale oraz uporczywie szuka, a nie odnajduje może nigdy, ponieważ czasem tak po konradowsku trzeba i należy. Jednocześnie bez przerwy paradoksalnie wierzy za swym patronem Rilkem, na niego Zyśk powołuje się w przedmowie, że w labiryncie świata stwarza most od bytu do bytu, że dokładnie tym jest jego ciężka, wysycona znaczeniami nić Ariadny, trudna do utrzymania w rękach. Może taka właśnie poezja jest szczególnie istotna dzisiaj, w naszym tu i teraz, owładniętym, nie boję się tych słów, szowinizmem i terroryzmem prostoty. Och, tak świetnie tej sztuki się nauczyliśmy, aż ironicznie zacytuję klasyka, w sztuce tracenia nie jest trudno dojść do wprawy. Dlatego poezja Zyśka mi imponuje, tak jak imponuje mi od wielu lat znajomości z nim jego lekturowa determinacja, determinacja w czytaniu, w lirydach nadająca wyznaniom lirycznym całości pewnego intertekstualnego piątego wymiaru. Przemieszczasz się według planu ustalonego na dziesięciolecia. Kim ty jesteś, że zostałeś zaprogramowany, ujęty w ramy, ramy Siwy, Buddy, Chrystusa, zapisuje poeta w ważnym wierszu tomu pod tytułem Wędrówka.
To swoiste medytacje, pokorne, chociaż bogato inkrustowane, wpisane w dramat twórczego rozdarcia, który, tak jak lekkości ujęcia i prostoty wysłowienia, nie uznaje kompromisów. To walka o tożsamość z jej cywilizacyjnymi i kulturowymi sobowtórami, bo nie od dzisiaj wiadomo, że najcięższym z prześladujących nas demonów jest demon sobowtóryczny. Czyli krótko mówiąc, najtrudniej walczyć z samym sobą. To my jesteśmy naszym własnym wrogiem. Nazwałbym Zyśka poetą orfickim, oczywiście orfizmu ponowoczesnego, wyrazicielem pewnego patosu tragicznego, ale i pewnej tragicznej zupełnie ironii. W pewnym sensie autor Liryd nie daje mi spokoju. Niepokój mój wznieca między innymi pewna, może i metafizyczna nawet, koincydencja naszego współistnienia. Gdzieś wiele kilometrów stąd, jestem w tej chwili w Warszawie, dziś zdiagnozowano rekordowe siedemset dwadzieścia przypadków zakażeń koronawirusem. Gdzieś niedaleko stąd, w Wykrocie, nieopodal Ostrołęki, jest człowiek, który myśli o tak zwanym procesie twórczym podobnie jak ja, który owładnięty jest jakąś niesprecyzowaną, romantyczną gorączką, a także ściga się z czasem, dokładnie tak samo jak ja. Być może tak jak ja w tej chwili pracuję nad powieścią, on porządkuje doświadczenia do następnego poetyckiego projektu. Jestem świadomy tego, że opracowuje nowy tom. Zyśk nie jest stylistą, ale czy może nie dlatego właśnie imponuje mi swoją niestylizacyjną odwagą? Zyśk nie jest cyzelatorem, ale czy może nie dlatego właśnie zaimponował mi kiedyś swym antycyzelatorstwem i imponuje do dzisiaj sumiennością bez cyzelowania? Chciałbym szczerze do tej książki zaprosić wszystkich czytelników, którzy zdecydują się nad lirydami pochylić. Jestem pewny, że znajdzie swoich Tezeuszy i że bez trudu, i to bez trudu, jeśli tylko ci nie zagubią sobie w tych trudnych, niepoetyckich czasach instynktu żmudnego poszukiwania. A nawet jeśli zagubią ów instynkt lub co gorsza postradają zmysły, jestem pewny, że Zyśk pisać będzie dalej. Jeden dramat Ariadny szukającej Tezeusza zastąpi po prostu drugim, Ariadny bez Tezeusza, skazanej na wieczną samotność, z nicią ciężko od znaczeń oraz trudną do utrzymania w rękach. Trudną nie dlatego przecież, by się wyślizgiwała. Wręcz przeciwnie, nić ta poraża swoją nieruchomością i powolnością, jak ludzkie fatum. Może dlatego stanowi wartość. Warszawa, czternastego października dwa tysiące dwudziestego roku. Pisząc tutaj o nici Ariadny i Tezeusza, miałem przede wszystkim na myśli Jego i każdego z nas, autora Zdzisława Zyśka, jako Ariadnę i Tezeusza jako czytelnika. No co stanie się, kiedy autor tak trudny, prawda, i skomplikowany jak, jak on, straci swojego czytelnika? Czy przestanie pisać? Nie, ja wyraziłem w tym posłowiu przekonanie, że poeci tacy jak Zdzisław Zyśk nie przestaną pisać nigdy. Nawet kiedy stracą swoich Tezeuszy, będą Ariadnami w labiryntach świateł, jak mówi pewna książka, dźwigającymi swoje ciężkie do utrzymania nici. Nawet jeżeli nie mieliby tych nici nikomu przekazać, będą je tkać bądź utrzymywać przy sobie. Muszę, czuję się zobowiązany do tego, żeby wskazać na te punkty mojego posłowia, z którymi Zdzisław Zyśk się zupełnie nie zgodził. Prosił też o zmiany. Przede wszystkim nie zgadzał się na to, abym widział w jego warsztacie heroizm. Do dzisiaj nie wiem, czy był to z jego strony akt pokory, czy, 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 czy potrzeba zaznaczenia, że, że, że nie chce w swoim pisarstwie patosu, nie chce tego pisarstwa nazywać heroicznym. Ja się wówczas nie zgodziłem na zmianę. Druga istotna kwestia to, to, to jak stwierdził Zdzisław, wierzy, że stylizuje swoje wiersze. Stylizacja, e, stylizowanie są mu bliskie, są ideałami, więc na pewno stylizacja i cyzelatorstwo nie powinny być tutaj yy, pozostawiane na boku. Ten poeta uważa siebie za stylizatora i wydaje mi się, że to także część prawdy o nim. E, to jest część jego stosunku do literatury. I tak często jest z nami, proszę Państwa, nawet jeżeli piszemy w sposób szorstki, wydawałoby się niemalże antyliteracki, przeciwko wszelkim artystycznym efektom, nie znaczy, że nie jesteśmy stylistami. Czasami wybór porzucenia stylizacji jest wyborem właśnie ze względu na ten stosunek, szacunek, stosunek szacunku do słowa. I wydaje mi się dzisiaj, dwa miesiące po napisaniu tego posłowia, że to Zdzisław usiłował mi przekazać. To tomik e, przemyślany pod wieloma względami i z pewnością tomik, który swoje przeleżał w oczekiwaniu na wydanie półtora roku, może i dwa, co na pewno pomogło, pomogło autorowi wewnętrznie dojrzeć. Jest to przede wszystkim tomik niekonwencjonalny w warunkach literackich, w których jesteśmy, nie tylko w warunkach regionu. Liczy sto czternaście stron, więc jest, można powiedzieć, wyprawą na głębie, podróżą do samego serca znaczeń. To nie jest tomik debiutancki, trzydziesto-czterdziestostronicowy.
Tak często przecież takie debiuty piszemy, mające formę powiększonego arkusza. To tomik, z którego dałoby się złożyć dwa oddzielne tomiki. Niezwykle bogaty i rozległy. Rzadko, rzadko książki o takiej skali wyrazu spotykamy. E, autorowi życzę z całego serca artystycznego powodzenia, bo jak słyszę, jak Państwo słyszeli z posłowia, zajmuje się już nowym e, projektem literackim, a książce popularności i rozgłosu, mimo wszystko w tych trudnych, niepoetyckich czasach, w których nawet dostęp do tomu okazał się utrudniony. Niemniej jednak pragnę Państwu przypomnieć, że od dwudziestego ósmego listopada Biblioteka Publiczna imienia Wiktora Gomulickiego jest już otwarta dla czytelników i we wnętrzach tej biblioteki mogą Państwo również otrzymać drugi tom Zdzisława Zyśka, Lirydy. Dziękuję Państwu bardzo.